Witajcie, z tej strony Soul Voice. Dzisiaj w tej sesji terapeutycznej porozmawiam na temat, w jaki sposób każdy z nas może pozbyć się smutku, złego samopoczucia, generalnie mówiąc braku nastroju, czy też takiego jakiegoś zimowego, powiedzmy, przygnębienia, a nawet i naszych pesymistycznych myśli, które często niestety chcąc, nie chcąc przychodzą nam do głowy. No cóż, jak myślicie, dlaczego jesteście czasami smutni? Niby proste, ponieważ chociażby coś wam się na przykład w życiu nie udało. Lub wstaliście z łóżka, jak twierdzicie, lewą nogą i przez cały dzień przez to nie możecie dojść do siebie. Niech będzie i tak. Albo ktoś was zdenerwował przez telefon. Sprzedawczyni w sklepie wydała wam przez pomyłkę, powiedzmy, za mało gotówki, zapomnieliście kupić chleb, a żona prosiła. Zamiast tego wzięliście jajka, ach, jajek już macie całą lodówkę i tak dookoła zawsze coś. W pracy jeszcze może jakiś szef nie za bardzo zadowolony był z tego, co przygotowaliście. Och, tylko zostaje powzdychać. Jak to czasem możemy być smutni? A czasem możemy być smutni tak naprawdę z niczego. Bo sami nie wiemy, dlaczego jesteśmy smutni, bo nawet w tym dniu, kiedy, no cóż, jesteśmy smutni, nie mamy jakiegoś specjalnego powodu. Po prostu jakoś nawet nam się nie chce uśmiechać. Wszystko jest nam obojętne, jesteśmy jacyś tacy stłamszeni i generalnie brakuje nam tej cudownej energii. Pozostaje oczywiście kilka wyjść. Ktoś mógł z nas wyczerpać tą cudowną energię, dlatego mamy po prostu spadek sił życiowych. Po drugie, ktoś nas zdenerwował, może nawet kilka dni wcześniej i dopiero nasza psychika przerobiła problem. Po trzecie, ewidentnie wiemy, co nas denerwuje i cały czas to nas denerwuje, dlatego nie możemy przestać o tym myśleć. I po jakieś tam kolejne, znajoma kupiła nowe auto, a my zbieramy powiedzmy całe życie i jeszcze ciągle nie możemy kupić tego wymarzonego jedynego. No cóż, albo Mikołaj nie przyniósł nam pod choinkę tego, o czym marzyliśmy, a jak zwykle co roku dostaliśmy skarpetki, czapkę czy szalik. <laughs> No cóż, moi drodzy, nie tędy droga. Jeśli macie jakiś smutny nastrój, przede wszystkim nie chodzi o to, czy staliście prawą czy lewą nogą, to jest totalna bzdura.
To jest wasze wyimaginowane myślenie i powiedziałabym nawet stereotyp związany z blokadą, która siedzi w waszej głowie, bo tak przyjęliście za wygodne i za zasadne, żeby mieć jakiekolwiek usprawiedliwienie, bo tak jest najprościej powiedzieć, żeby nie odpowiadać na zbędne pytania, jak ktoś zapyta. Ale to nie jest prawda. Nikt nie wstaje lewą czy prawą nogą. No dobra, wstajemy z łóżka i oczywiście dotykamy ziemi którąś nogą, ale nie ma znaczenia, która ta noga będzie pierwsza, uwierzcie mi. Tak samo nie ma znaczenia, czy przebiegnie ci przez drogę czarny czy biały kot. To ty nadajesz znaczeniu właśnie takim głupim schematom, które później masz w głowie i dziwisz się, że nie masz humoru, bo jak masz mieć humor, jak takimi głupotami wypełniasz swoją głowę i nie ma w niej miejsca na porządne, jakieś fajne, normalne myśli. To nic dziwnego, że jesteś smutny. No i będziesz smutny, szary i nudny, ale oczywiście możesz to zmienić. Wracając do tematu uprzedzeń o kotach czy jakichś tam amuletach i tak dalej. To tak samo jak powiesz, że jesteś smutny, ponieważ zgubiłeś amulet, który przez całe życie cię chronił. A wiesz, co tak naprawdę jest smutne? Ty sam, nie ten amulet. I nie ten problem, który ty właśnie tworzysz w swojej głowie, czy też stworzyłeś. Ty sam jesteś smutny dlatego, że to ty sam stworzyłeś sobie problem. Twój wewnętrzny strach, ponieważ zgubiłeś amulet, tak cię przerósł w tym momencie, że nie potrafisz dojść do siebie i przestać myśleć o tym negatywnie. Zacznij myśleć pozytywnie. Co z tego, że zgubiłeś jakiś tam głupi amulet? Okej, powiesz, nie jest głupi. Dobrze, może nie jest dla ciebie głupi. I niech tak będzie. Ale to jest tylko amulet, to jest tylko rzecz, która pozwalała ci czuć się lepiej psychicznie, ponieważ sam nie potrafiłeś tego zrobić bez tego amuletu. Zastanów się trochę. Amulety są wcale ci niepotrzebne. Wystarczy twoja pełna świadomość i twoja wewnętrzna moc, którą masz w środku, o przeświadczeniu, które ciebie chroni, tak jak i na przykład twój anioł stróż, Bóg, los, cokolwiek sobie wymyślisz. To jest to samo, co ten amulet. Osobiście uważam, że amulet jest super, ale nie dla wszystkich i nie wszyscy muszą mieć amulety. A nawet jak je zgubią, to nie znaczy, że sobie nie poradzą, wręcz przeciwnie. Wszystko jest w naszej głowie. Nie żyjemy już w czasach króla świeczka i czarów z amuletami i zabobonami, przesądami, etc. Obudźcie się trochę i otwórzcie oczy.
Poszukajcie wiedzy na ten temat i uspokojcie siebie od wewnątrz. Nic się nie stało, że zgubiłeś amulet. Nic się nie stało, że nie wiesz, gdzie masz swój tajemny, nie wiem, skrypt do pisania swoich myśli. To nie jest żaden problem. To nie jest problem do tego, żeby mieć lęk i strach i nerwy. Problem zaczyna się w waszej głowie, bo wy go stworzyliście. Czym takim jest ten amulet, ten notes i cokolwiek by innego? Niczym innym jak waszą wyimaginowaną magią, którą tak naprawdę macie w sobie i jest to wam niepotrzebne. Wystarczy się uspokoić, <laughs> przepraszam, wziąć kilka spokojnych oddechów, wprowadzić się w stan relaksacji i powiedzieć swojej podświadomości, że przestaję się już martwić tym, że zgubiłam amulet. Amulet był cudowną rzeczą dla mnie, ponieważ chronił mnie przez całe życie. I ten amulet, obojętnie gdzie będzie, w którym miejscu na ziemi i ktokolwiek go znajdzie, dalej będzie miał magiczną moc dla mnie i będzie mnie chronił na odległość. I jest to proste, logiczne i prawdziwe. Każdy amulet, nawet jeśli go zgubisz, a przynależał do ciebie, będzie cię nadal chronił. Człowieku, otwórz oczy, jeżeli chcesz o tym myśleć w ten sposób. I przestań się stresować. Przestań mieć zły nastrój, uśmiechnij się i pomyśl sobie, że może ktoś znajdzie twój amulet i ten amulet również może pomóc komuś innemu w jakimś, nie wiem, może innym przypadku, a jeśli nie, to nic się nie stanie, że ten ktoś będzie miał twój amulet. Ty, jeśli twoja psychika jest tak słaba i nie posiadasz jakiejkolwiek wiedzy na ten temat, żeby sobie pomóc samemu bez amuletu, to odpuść nerwy, odpuść złe myśli. Na cokolwiek. Ja tutaj dałam akurat taki przykład, nie inny, ale jest to związane z każdą złą, niepozytywną, negatywną myślą. Odpuść i przestań myśleć negatywnie. Zamień w to w pozytywną sprawę. Zgubienie amuletu potraktuj jako symbol, że ten amulet jest ci już niepotrzebny, że twoja świadomość jest tak naprawiona, a twoja magia wewnętrzna i amulet nawet na odległość będzie ci całe życie pomagał. Pomyśl sobie, że jesteś dalej zabezpieczony bez względu na to, czy masz ten amulet. I uwierz mi, albo go znajdziesz, albo stwierdzisz sam, że mam rację i po kilku dniach uspokoisz się wewnętrznie i pojmiesz, że twój amulet jest w twoim sercu, że twój amulet to twoja głowa, że twój amulet to twoje myśli i nic ponadto innego. Jeśli chcesz, mogę dla ciebie zrobić tysiące amuletów w postaci głosowej.
Opowiem Ci o nich i stworzę je dla Ciebie. Napisz do mnie, nie ma żadnego problemu, jeśli się poczujesz lepiej. Ale równie dobrze możesz posłuchać o tym, co mówię i to też może być Twoim amuletem, ponieważ w moim głosie, w mojej tonacji głosu i w tym, co chcę Ci przekazać, jest potężna, wielka, kosmiczna moc cudownej energii, która również Ci pomoże. Tu i teraz, w czasie zero, nawet w tej chwili, jak tego słuchasz. Wystarczy tylko uwierzyć. Tak, moja energia pomaga, Twoja energia też Ci pomaga. Każda energia może nam pomóc, jeśli mamy świadomość tego, że nam pomaga. Proste i logiczne, więc otrzyj łzy. Przestań się martwić tym czy innym problemem. To nie jest istotne, jeśli ktoś w danym momencie cię nie rozumie. Odpuść, zapomnij, zacznij myśleć pozytywnie i na odwrót. Jeśli cokolwiek się dzieje, dzieje się tak dla twojego dobra, bez względu na to, jak to odbierasz i może nawet wyglądać to źle, ale w każdym jakimś problemie jest prawda radości i sensu życia. Jest coś pozytywnego, coś, co ty powinieneś znaleźć i od razu poprawi ci się humor. Co możesz jeszcze zrobić do poprawy swojego humoru, oprócz zmiany myślenia na temat rzeczy, które się właśnie wydarzyły? Po pierwsze, zmień myślenie o rzeczach, które się wydarzyły, o zgubach, które zgubiłeś, o przesądach czy o jakichś starych tekstach, które siedzą ci w głowie i tworzą blokady. Po drugie, kup sobie jakiś drobny prezent, który cię uszczęśliwi i nie myśl o tym, że wyrzucasz pieniądze na darmo. Nigdy nie wyrzucasz pieniędzy w błoto ani na darmo. To są blokady, które cię blokują. Pieniędzy się nie wyrzuca. Pieniędzmi się żongluje, moi drodzy. To jest jedna wielka loteria. Dzisiaj masz, jutro nie masz. Dzisiaj masz, jutro nie masz. I powinieneś się z tego cieszyć. Dziś nie masz, jutro masz. Ty dajesz, ty otrzymujesz. Wracając, kochani, jeszcze do tematu. Co możecie jeszcze zrobić na poprawę humoru? Stanąć przed swoim lustrem i tak naprawdę się do siebie uśmiechnąć. Jeśli nie potraficie tego zrobić wewnętrznie, bez lustra, bo tak też można, zacząć się śmiać nawet z byle powodu. Od razu wam się zrobi lepiej. Możecie również przypomnieć sobie jakieś cudowne, miłe chwile w danym momencie, jak byliście na przykład na jakichś odlotowych wczasach lub jak spełniło się któreś z waszych marzeń. Pomyślcie o tym i poczujcie ten moment, jak to marzenie się spełniało, jacy wy byliście szczęśliwi. I czy tak nie można każdego dnia? Czy nie można się cieszyć z tego, że się istnieje? A problem? Żaden problem nie jest problemem. Zamienia się go po prostu w co innego.
Zawsze można znaleźć rozwiązanie, a każde rozwiązanie jest w Twojej głowie. Twoja magia to Ty sam, człowieku. Proszę Cię, otwórz oczy, uśmiechnij się do mnie. Słyszysz mój głos, wysyłam Ci dużo radości, wysyłam Ci dużo uśmiechu, wysyłam Ci wszystko, co najlepsze w tej chwili mogę Ci wysłać i się z Tobą podzielić, żebyś miał tak samo cudowny dzień, jak ja mam. Mam dzisiaj cudowny dzień, dzień niesamowity, dzień strasznie radosny, dzień, który mnie uskrzydla. A wiesz dlaczego? A powiem Ci, bo nagrywam dla Ciebie właśnie ten odcinek sesji terapeutycznej, w którym chcę Ci wytłumaczyć, że Twoje życie jest skarbem największym, a Twój uśmiech to potęga Twojego istnienia. Uśmiechnij się, powiedz sobie, że masz świetny nastrój i tak będzie. Mam super nastrój bez względu na to, w jakiej sytuacji się znajduję. Mój nastrój zmienia się natychmiast, ponieważ ja tego oczekuję. Mój nastrój jest taki, jaki chcę, czyli ja chcę, żeby był cudowny, więc mój nastrój jest w tej chwili cudowny. I tak trzymaj, uśmiechnij się, a wszystko się zmieni. Pomyśl sobie właśnie teraz, kiedy ci jest smutno, że jesteś radosny. Pomyśl sobie teraz, kiedy masz jakieś niemiłe, pesymistyczne myśli, że one są nieprawdziwe, że one są nie twoje, że one muszą odejść, bo ty ich nie chcesz. Ty chcesz mieć swoje myśli radosne i szczęśliwe. Uśmiechnij się ponownie. Naprawdę warto. Każdy dzień z twoim uśmiechem jest 100 razy lepszy. Wystarczy każdego dnia wieczorem przed pójściem spać powiedzieć sobie: miałem cudowny dzień, za co bardzo dziękuję. Ale jak się obudzę, mój dzień będzie również wspaniały. I dzięki temu będę mógł dawać radość i życzyć wszystkim moim znajomym, mojej rodzinie również cudownego dnia. I to jest właśnie ta tajemnica, że cudownością dnia, radością, uśmiechem możemy dzielić się z innymi. I rób właśnie tak, ofiaruj im to, co ja ofiarowałam Tobie. Radość, dobry nastrój, uśmiech i optymistyczne myśli. Pozdrawiam Cię serdecznie i wierzę w Ciebie, że dasz radę pokonać wszystkie smutki, jakie tylko są.